Jak można się domyślić, wielu z nas, studentów Szkoły Głównej Handlowej, w przyszłości chciałoby pełnić stanowisko prezesa spółki bądź zostać menadżerem i koordynować pracę grupy. Ilu z nas mogło już tego doświadczyć, albo czy w ogóle zdajemy sobie sprawę, na czym ta praca polega? Mieliście okazję wcielić się w rolę prezesa?
E, tak, miałem okazję, nawet wcielam się w tej chwili w rolę prezesa S K M Biznesu.
Nie miałem.
Nie, w rolę prezesa nie.
Miałeś szansę wcielić się w rolę prezesa?
Tak.
A z czym się to wiąże?
No, przede wszystkim z odpowiedzialnością. Cały podział zadań pomiędzy członków organizacji powinien e, no, w jakiś sensowny sposób się odbywać i potem trzeba pilnować tego, aby wszystko terminowo zostało wykonane.
Z czym kojarzy Ci się rola prezesa i menedżera?
Głównie kojarzy mi się to z osobą nadzorującą, która ma zdolności przywódcze, ale też osobą, która dba o team spirit w zespole.
Rola prezesa albo menadżera no, przede wszystkim kojarzy mi się z podejmowaniem jakichś odpowiedzialnych decyzji, zarządzaniem zespołem ludzi i podejmowaniem decyzji dotyczących całego przedsiębiorstwa.
I think that the most difficult part of being a leader is to be able to communicate with different kinds of people and to be able to motivate them because they are all different and they have different perspectives and they want different things.
Biorąc udział w konkursie Global Management Challenge, uczestnicy wcielają się w rolę zarządów przedsiębiorstw i rywalizują ze sobą na wirtualnym rynku. Studenci mogą sprawdzić swoje umiejętności analityczne, pracy w zespole, zarządzania pracą grupy. Projekt działa od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w blisko czterdziestu krajach i zgromadził ponad pół miliona uczestników.
Chciałbyś się wypróbować może w roli prezesa, w roli członka zarządu?
No oczywiście, że tak. Chciałbym y, kiedyś zostać prezesem, więc fajnie by było to jakoś y, wysymulować właśnie. Myślę, że to jest y, bardzo duża szansa, żeby można było się właśnie sprawdzić, czy to stanowisko nam odpowiada.
I really wanted to go to experience something like that because we, we will leave college without any experience for real. The best thing is probably to be able to practice the leadership and the communication between people you don't know.
Konkurs skierowany jest do studentów, którzy już na studiach chcą sprawdzić swoje umiejętności w praktyce, zobaczyć, na czym polega praca zarządu przedsiębiorstwa, bądź w przyszłości sami chcą założyć swój własny startup. Studenci mogą zarejestrować się na stronie w w w kropka g m c poland kropka p l do dwudziestego października, wypełniając kartę rejestracyjną oraz aplikację.